Ho, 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 widzowie. Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku. To jest odcinek troszeczkę taki niespodziewany dla mnie, ponieważ miałem nakręcić coś zupełnie innego. Poza filmikiem z losowaniem zwycięzców konkursu. Ten filmik, gdyby ktoś przegapił, on też dzisiaj jest wrzucony na YouTube. Pięciu zwycięzców z piętnastu uczestników, więc możecie sobie sprawdzić. Jeżeli ktoś brał udział i do niego nie dotarł mail ode mnie, albo nie, nie dostali powiadomienia z YouTube, że pogratulowałem im pod wpisem konkursowym. Gratuluję zwycięzcom przy okazji i dziękuję wszystkim za wzięcie udziału oraz oczywiście wielkie dzięki od nie tak wielkiego krasnoluda dla wszystkich, którzy subskrybują mój kanał. Przybywa Was coraz więcej. Kolejne konkursy na pewno będą. To nie jest ostatni. To był tylko pierwszy na tym kanale. W dodatku wpadajcie na Discord, tam też są często konkursy. No, jak jest szansa, żeby coś wygrać, to dlaczego nie skorzystać? No a dlaczego dzisiaj będzie nietypowy filmik? No już widzicie, że troszeczkę nietypowy mamy tutaj modele. W dniu, kiedy pojechałem odebrać te cztery Camaro z G-Machines od Hot Wheels, sprawdziłem sobie, czy w okolicy nie ma jakichś sklepów zabawkowych. No i okazało się, że jest sklep zabawkowy. W dodatku ten sklep zabawkowy był, no ale to opowiem Wam niedługo, jak bardzo niezwykły, ale uwierzcie mi, że poczułem się jak Alicja, która przeszła gdzieś do takiego dziwnego świata i nie bardzo potrafiłem zrozumieć, skąd w takim miejscu taki sklep, w dodatku z taką ofertą, ale o tym za chwilę. W tej samej miejscowości, już jak wyjeżdżałem, zobaczyłem, że jest sklep charytatywny. No to sobie zaszedłem, zaszedłem, bo bardzo kocham zbieranie samochodzików, ale moją prawdziwą pasją są książki, szczególnie książki historyczne. Uwierzcie mi, że to jak zbieram samochodziki, to jest nic w porównaniu do tego, jak zbieram, czytam te książki. No, okazało się, że książek historycznych albo w ogóle jakichkolwiek, które mogłyby mnie zainteresować, nie ma, ale za to znalazłem te dwa modele. Tutaj mamy skalę jeden do czterdziestu trzech i Bburago i mamy bardzo fajną Megankę. No to jest te najtańsze Bburago, więc mamy plastikowe koła z plastikowymi oponami, plastikowy spód, co mi tam nie przeszkadza.
Ale sam model jest naprawdę bardzo, bardzo fajny i mi dlatego pasuje, że ja mam tych Meganek Hot Wheelsowych trochę, więc będę mógł sobie je poukładać. Przy tym no widzimy, że z tyłu troszeczkę jest zmęczony. Yy, tutaj czymś jest pobrudzony, nie wiem, czy to czerwony da się szczyścić, czy nie. Będę musiał sprawdzić. No, nie jest to tak ważne. Nadal yy, ten modelik jest bardzo interesujący dla mnie, pomimo tego, że to jest z tych Bburago, których raczej nie zbieram, sam model mnie po prostu bardzo cieszy. A drugim modelem jest ten oto A H sześćdziesiąt cztery Apache. I to nie byle jaki, bo to jest Corgi. One są dosyć drogie, to takie modele kosztują kilkadziesiąt euro. Oczywiście wirniki się obracają. One są zrobione, cały kadłub to jest metalowy, plastikowe są wirniki, działko trzydzieści milimetrów i skrzydełka? Nie, też są, też są chyba metalowe. Skrzydła i podwieszenia. Co my tutaj mamy? Wygląda na to, że ma osiem Hellfire'ów i dwa zasobniki z niekierowanymi rakietami siedemdziesiąt milimetrów. W dodatku, no to już jest ta nowsza wersja, bo mamy radar Longbow. A najlepsze w tym wszystkim jest, że ja łącznie za te dwa samochodziki zapłaciłem euro. To to już jest sytuacja dosyć dziwna, żeby znaleźć. To jest mała miejscowość, kilkadziesiąt kilometrów od Dublina. Coś takiego znaleźć w miejscu, gdzie zazwyczaj, no, no w sklepach charytatywnych samochodziki zazwyczaj można jakieś znaleźć, ale to są takie plastikowe dla dzieci, może do dwóch, trzech lat. Czegoś takiego raczej się nie spotyka. No ale no może jeszcze pokażę od przodu i od góry tego Apache'a. No i przejdźmy do sklepu. Miejscowość bardzo mała. U nas to by była może uznana za taką jakąś, nie wiem, no średnią, no, w porywach do, do, do większej wsi, ale to, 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 to żeby do większej wsi zaliczyć, to już trzeba by było być bardzo łaskawym. A sklep był bardzo, bardzo duży i miał naprawdę sporo yy, modelików metalowych.
różnych pojazdów, ale nie spotkalibyście tam, nie znaleźlibyście tam Hot Wheelsów, nie znaleźlibyście tam Matchboxów, nie znaleźlibyście tam Majorette. Znaleźlibyście za to sporo Siku. W dodatku, zobaczcie, to jest Siku Super, skala jeden do pięćdziesięciu. Jak się świetnie, z, z, jaki zbieg okoliczności. Tamte Camaro przecież Hot Wheelsowe były jeden pięćdziesiąt i w tym sklepie znajduję modelik od Siku, którego nigdy, tych, nigdy tej serii w Irlandii nie widziałem. Coś tam słyszałem, że te y, Siku Super jest, ale y, nigdy tego nie widziałem, y, nie miałem okazji trzymać w ręku. No a w tym sklepie Siku y, było mnóstwo, tak tych y, takich w miarę typowych, mniejszych. Było trochę Siku Super. Y, był też model, y, no jak widzieliście Apache, to wiecie, że y, lotnicze modele też zbieram. Y, I był tam y, model Eurocoptera sto trzydzieści pięć, y, który był znacznie większy od tego, y, od tej Corvette. Tylko że tam było mnóstwo jeszcze innych modeli Siku, traktorów, maszyn rolniczych i tak dalej. Zresztą traktorów i maszyn rolniczych czy ciężarówek było najwięcej. To były półki ustawione w podkowę i do tego jeszcze taka półka w środku jako wypełnienie po obydwu stronach i to wszystko było zastawione głównie maszynami rolniczymi, traktorami w różnych skalach, od y, takich skali dla modelarzy kolejowych do y, nie wiem, jeden osiemnaście czy nawet chyba większych. Y, do tego y, były jakieś modele, y, niedużo, kilka modeli y, pojazdów wojskowych, y, były jakieś Bburago w skali jeden czterdzieści trzy i jeden dwadzieścia cztery oraz jeszcze sporo innych firm, o których w ogóle pojęciu, o których istnieniu pojęcia nie miałem. No ale yy, ja tam miałem założone jakieś fundusze, <laughs> które i tak przekroczyłem. No i jak zobaczyłem yy, tą korwetkę, no to stwierdziłem, że ją muszę mieć. No i sobie ją zaraz wyjmiemy. W porównaniu do zwykłych Siku już widzę, że jest dużo bardziej yy, dokładna. No mamy światła plastikowe. Mamy z tyłu Namalowane. Mamy otwieraną klapę, którą zamknąłem i teraz nie wiem, jak otworzę. A nie, jest tutaj wcięcie takie. Może się uda. Uda się. Mamy detale silnika. To nadal no, nie jest, wiecie, no, klasa jakaś super dokładności, no ale jak na taki malutki modelik nie jest źle. Mamy otwierane drzwi i w środku to też nie jest najgorzej. O, włączymy doświetlenie może. Od razu jak nam się kolor samochodu zmienił. Opony są gumowe. Spód to tak jak w typowym Siku. Mamy podstawowe dane modelu. No i taki nietypowy model Siku tam był. Ale jeżeli myślicie, że to wszystko, no to yy, jesteście w błędzie. Nie. To jest tylko jeden z tych yy, nietypowych modeli, które tam kupiłem. I z jakiego powodu czułem się jak Alicja. Kolejnym modelem jest B M W Isetta dwieście pięćdziesiąt i zobaczcie, to jest z muzeum B M W. Nie pytajcie się mnie, jak to się tam znalazło. <laughs> Tu mamy zdjęcie tego samochodziku, tego B M W z muzeum. Mamy adres. No i powiem Wam szczerze, że jak to zobaczyłem, to kompletnie zbaraniałem. Zbieram modele B M W, ale modelu z muzeum w sklepie na irlandzkim, no nie bójmy się użyć te, tego słowa, zadupiu. No tego to bym się nie spodziewał. A tu jest sam model. Model jest przeuroczy. Sam samochód B M W Isetta jest naprawdę bardzo nietypowa. To jest coś, co B M W od czasu do czasu potrafi zrobić, czyli no, yy, chciałbym mieć motor, chciałbym mieć samochód, a to będę miał i to, i to, albo i nie będę miał ani tego, ani tego. Ale tu mamy naprawdę bardzo uroczy modelik, w dodatku z walizeczką wiklinową, z bagażnikiem, no bo w środku to tam dużo się nie zmieści. Jak wsiądą dwie osoby, to już się zacznie robić ciasno, a silnik przecież też musi być. Jeżeli patrzycie i nie widzicie z boku klamki i zastanawiacie się, jak tu ktoś wchodził, to nie, nie wchodził tutaj przez dach. Wchodził przodem. Przód otwierał się <laughs> na bok. Tak, tak, to takie dziwactwo. A może nie dziwactwo, taka ciekawostka. Ja spróbuję odkręcić. Zobaczę, czy mi się uda je odkręcić, czy nie. Nie, nie uda mi się odkręcić. Chyba o, ten śrubokręt, który mam, jednak yy, nie będzie tu pasował. No ale obejrz, możemy sobie obejrzeć jeszcze. Ja spróbuję otworzyć tutaj tą z przodu, żeby lepiej przód pokazać. A może wezmę. Zobaczcie. To jest przód. I widzicie, gdzie jest klamka? Klamkę mamy po lewej stronie, czyli po stronie pasażera, bo kierowca tutaj jest po prawej stronie. Mamy światła. <laughs> Bardzo sympatycznie ten samochód wygląda. W środku też jest całkiem nieźle odwzorowany. Zobaczcie, mamy niezłą kierownicę. No, mamy trochę detali. Mamy wydech typu motorowego, tak na bok nam wychodzi. No po prostu przesympatyczny samochodzik. Ale to jeszcze nie wszystko, bo wam mówiłem, że trzy samochody były, trzy modele i trzy modele kupiłem. No zaraz wam pokażę, dlaczego ja się tak dziwnie tam czułem. Bo kolejny model jest z gatunku takich, co to ich w sklepach normalnych, zabawkowych nie znajdziecie. Ponieważ tym modelem jest Ford Transit w wersji pasażerskiej w skali jeden do czterdziestu trzech. Zobaczcie, znowu niemiecki. Nowa generacja Forda Transita. Zrobione dla y, salonów Forda. I zrobione nie przez byle kogo. Jeżeli ktoś interesuje się y, modelami i zbiera modele, no to jak zobaczy Poles Model Art, to już będzie wiedział, że jest ciekawie, ponieważ to oznacza, że mamy model Minichamps. Te modele y, są y, bardzo dokładne, a skoro są bardzo dokładne, to za tym idzie też odpowiednia cena.
No a ja ten model kupiłem w cenie bardziej niż okazyjnej, bo ja za niego zapłaciłem czternaście euro. W tym sklepie w ogóle było sporo innych modeli z tej generacji Forda lub z przybliżonej. Były Fordy Fiesty, były różne wersje kolorystyczne i nadwozia Focusów, w tym kombi. Był Ford Galaxy. Jeszcze coś tam było. No, fundusze miałem jakie miałem, więc skończyło się na tym, że wybrałem Transita, bo on mi pasuje do samochodów, które kiedyś posiadałem. O, tutaj mamy taki piękny widoczek na tył. Wprawdzie mój y, Transit był w wersji lawety, ale to była dokładnie ta generacja. No i w dodatku jeszcze ten jest w kolorze, który mi się bardzo, bardzo podoba. No i zobaczcie, mamy świetnie zrobione światła. Mamy nawet tą, y, te linie na lampach, tak jak to były. Rzeczywiście. Przepiękny metaliczny lakier, wycieraczki, które są oddzielnymi elementami. Mamy światła przeciwmgielne, które są elementami przezroczystymi plastikowymi. Mamy zrobione wszystkie napisy jak Transit. Bardzo fajne koła, których ja wprawdzie nigdy nie widziałem, ale w rzeczywistym życiu, na, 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 na zdjęciach widziałem. Mamy świetnie odwzorowane wnętrze. Mamy porobione tutaj nawet te przyciemnienia przy szybach. Oczywiście gumowe opony, klamki, antena. Tył jest równie dobrze wykonany, plastikowe światła, to wielokolorowe. Mamy logo Tourneo, bo to wersja pasażerska. Mamy wycieraczkę, mamy trzeci stop, dach bardzo fajnie wykonany. Od spodu będziemy mieć informację Mini Champs. I nieźle, zobaczcie, jest nawet ten spód zrobiony, widzicie? Bardzo, bardzo dokładnie, łącznie z yy, wydechem jako oddzielny element, zapasowe koło. Mamy resory, mamy elementy zawieszenia, mamy potwierdzenie, że to jest skala jeden do czterdziestu trzech. No po prostu kosmos. Nigdy, ale to nigdy nie spodziewałbym się y, takich modeli y, w sklepie. Y, takim no, Naprawdę, to, to jest yy, nasza polska wioska. A jeszcze yy, nie dość, że, że, że takie dziwne rzeczy w sklepie, to ten sklep był bardzo, bardzo duży i bardzo, bardzo fajnie yy, przyozdobiony. Do tego sklepu na pewno jeszcze yy, pojadę, bo yy, reszta tych yy, Fordów mnie kusi. Zresztą tam jest yy, sporo innych modeli, które mnie kuszą, ale kusi mnie yy, mnóstwo innych rzeczy, więc yy, trzeba ten budżet jakoś nawet u krasnoluda, yy, albo niech będą tutaj te niemieckie. U krasnoluda trzeba jakoś to y, planować. Chciałbym kupować wszystko, co mi się podoba, ale niestety nie mogę. Y, no bo bym wydał wszystkie pieniądze z tego garnuszka ze złotem. I co by było potem? Chciałbym się dowiedzieć, y, który z tych samochodów, czy śmigłowiec, y, Wam się najbardziej podoba. Y, czy kiedykolwiek zdarzyła Wam się taka sytuacja jak mi, że w miejscu, w którym się naj, najmniej spodziewaliście, znaleźliście y, jakiś wyjątkowy sklep i w tym sklepie znaleźliście jeszcze dodatkowo wyjątkową ofertę? Y, czy Wy też kiedyś czuliście się jak Alicja? Y, dziękuję y, wszystkim, którzy brali w konkursie. Gratuluję po raz kolejny zwycięzcom. Zapraszam do udziału w kolejnych konkursach. Wpadajcie też na Discord, bo na Discordzie mamy często konkursy. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!